Cześć, nazywam się Patrick Ney, jestem założycielem projektu rodzicielskiego All About Parenting Polska, a również jestem filmowcem, youtuberem i robię filmy promujące nasz piękny kraj, czyli Polskę. I za chwilę opowiem Wam na kilka pytań. Jedna z zasad, która kieruje mnie przez moje życie, to tak naprawdę jest bardzo prosta. <laughs> Polecam wszystkim. Działa na zasadzie tak. Czy za 20, 30, 45 lat będę się cieszyć z tego, co dziś robię? Czy ja będę właściwie chwalić moje działanie dzisiaj moim wnuczkom za 30, 45 lat? No i to daje mi niesamowitą perspektywę, bo czasami nie doceniamy to, co robimy dzisiaj. Nie doceniamy, że za kilkadziesiąt lat będziemy mogli właściwie powiedzieć naszym wnuczkom czy prawnuczkom, kto wie, co czeka na nas. Z drugiej strony też myślę, że powinniśmy zwracać uwagę na to, że ten zegarek tikuje. Każdy dzień się liczy. Więc staram się mieć i tę perspektywę długodystansową, a również tą krótkodystansową. Bądź nie z tej ziemi i zostań bohaterem dziecka. Patrick Ney.